Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłacił miliard czterysta milionów złotych w ramach świadczenia Aktywnie w żłobku w ciągu pierwszych pięciu miesięcy tego roku. Pieniądze przekazane zostały na rachunki bankowe żłobków, klubów dziecięcych i do opiekunów dziennych. Dofinansowaniem objęto dwieście szesnaście tysięcy dzieci. W województwie śląskim kwota dopłat wyniosła sto czterdzieści pięć milionów złotych, a wsparcie otrzymało dwadzieścia tysięcy czterysta dzieci. Świadczenie Aktywnie w żłobku cieszy się największym zainteresowaniem rodziców spośród świadczeń w ramach programu Aktywny Rodzic. Przysługuje rodzicom, ale też opiekunom prawnym dziecka i osobom, którym sąd powierzył opiekę nad dzieckiem. Wsparcie otrzymują dzieci, które uczęszczają do żłobka, klubu dziecięcego lub są objęte opieką dziennego opiekuna. I znajduje się ten dzienny opiekun w wykazie opiekunów dziennych. Przysługuje bez względu na dochód w rodzinie. Wniosek o świadczenie Aktywnie w żłobku można złożyć najwcześniej w dniu, w którym dziecko rozpocznie uczęszczanie do żłobka, klubu dziecięcego lub zostanie objęte opieką dziennego opiekuna. Aby uzyskać prawo do świadczenia od dnia, w którym dziecko rozpoczęło uczęszczanie do żłobka, wniosek należy złożyć w ciągu dwóch miesięcy od tej daty. W takim przypadku rodzic otrzyma świadczenie również za miesiąc, w którym dziecko zaczęło uczęszczać do żłobka, nawet jeśli wniosek został złożony w następnym miesiącu. Jeśli natomiast rodzic złoży wniosek o świadczenie po upływie dwóch miesięcy od daty rozpoczęcia uczęszczania dziecka do żłobka, wówczas ZUS przyzna świadczenie jedynie od miesiąca, w którym wniosek został złożony. Dlatego warto nie zwlekać ze złożeniem wniosku i zrobić to w ciągu tych pierwszych dwóch miesięcy, kiedy dziecko rozpocznie uczęszczanie do żłobka. Świadczenie przysługuje w wysokości do tysiąca pięciuset złotych miesięcznie na każde dziecko, a w przypadku dzieci z orzeczeniem o niepełnosprawności do tysiąca dziewięćset złotych miesięcznie, ale nie więcej jednak niż wysokość opłaty rodzica za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Warto podkreślić, że świadczenie nie jest wypłacane bezpośrednio rodzicowi ani opiekunowi dziecka. Środki finansowe trafiają na rachunek bankowy podmiotu prowadzącego żłobek, klub dziecięcy lub zatrudniającego dziennego opiekuna, bądź na konto bankowe dziennego opiekuna prowadzącego działalność na własny rachunek do dwudziestego dnia każdego miesiąca za miesiąc poprzedni. Informacje o okresie uczęszczania dziecka do placówki oraz kwocie miesięcznej opłaty za placówkę zakład pozyskuje elektronicznie z rejestru żłobków i wykazu dziennych opiekunów prowadzonego przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej oraz zasilanego danymi co miesiąc przez placówki.
Świadczenie przysługuje do końca roku szkolnego, w którym dziecko skończy trzy lata, a gdy objęcie dziecka wychowaniem przedszkolnym jest niemożliwe bądź utrudnione, do końca roku szkolnego, w którym dziecko kończy cztery lata. Nie ma początkowego wieku dziecka, od którego przysługiwałoby świadczenie. Warunkiem jest uczęszczanie dziecka do placówki i potwierdzenie tego w rejestrze żłobków albo w wykazie dziennych opiekunów. Świadczenie aktywnie w żłobku nie przysługuje w sytuacji, gdy opłata za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym bądź u dziennego opiekuna przekracza ustawowo określony maksymalny koszt pobytu dziecka w takiej placówce w okresie od października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do końca marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Limit ten wynosi dwa tysiące dwieście złotych. Rodzic może złożyć wniosek o świadczenie wyłącznie przez internet. Ma do wyboru jeden z czterech dostępnych kanałów wnioskowania: platformę P U E e-ZUS, aplikację mobilną m ZUS, bankowość elektroniczną oraz portal Empatia. Wnioski złożone w formie papierowej nie będą rozpatrywane przez ZUS.